Wybór płyty indukcyjnej wiąże się z kilkoma ważnymi pytaniami. Kiedyś sam przed nimi stałem. W tym poradniku odpowiem na nie. Poświęcając niewiele czasu, bez trudu ustalisz, co musi mieć indukcja, aby się u Ciebie sprawdziła. Poznasz kwestie dotyczące budowy, sterowania, zasilania czy funkcji. To wszystko bez marketingowego bełkotu. Po obejrzeniu poradnika zajrzyj na portal prorankingi.pl. Znajdziesz na nim aktualizowane, niezależne zestawienia indukcji o różnej szerokości. A teraz przejdźmy do tego, na co zwrócić uwagę przy wyborze. Na samym początku ustal preferowany rozmiar indukcji. Tym samym zdecydujesz się na konkretną liczbę pól, choć dopiero te bardzo szerokie mają ich 5. Najpopularniejsze są modele o szerokości 60 cm. Jeżeli nie zdarza Ci się gotować w kilku większych naczyniach jednocześnie, taki sprzęt pewnie Ci wystarczy. Weź przy tym pod uwagę uchwyty swoich naczyń. One też w praktyce zajmują miejsce. Indukcja 70 cm, 80 cm lub jeszcze szersza da Ci większą swobodę, gdy używasz patelni lub rondli z dłuższymi uchwytami. Osobiście wystarcza mi jednak standardowy rozmiar 60 cm. Z drugiej strony zdarzało mi się korzystać z większych modeli. Rzeczywiście czuć na nich tę bezkolizyjność co do ustawienia naczyń. Zauważ, że szerokie indukcje wcale nie muszą mieć szerszych pól. Te pokaźniejsze dobijają zwykle do 21, góra 24 cm. Sposób działania takiego sprzętu nie rodzi większych problemów przy ulokowaniu naczynia nieco szerszego niż pole pod nim. Nadal możesz liczyć na równomierną obróbkę potraw. Finalnie uważam, że raczej nie ma co na siłę inwestować w szerszą płytę indukcyjną. No chyba że masz na to budżet i sporo wolnej przestrzeni na blacie. A gdy tego miejsca jest bardzo mało, pamiętaj, że znajdziesz na rynku małe indukcje na dwa pola. Kolejna podstawa. Najprostsze wydają się indukcje z okrągłymi polami. Zachęcają klarownymi granicami na naczynia. Dokładnie wiesz, gdzie i jak ulokować garnek lub patelnię. Niestety taki układ najczęściej wyklucza łączenie dwóch pól w większą strefę. Dlatego też bardziej polecam Ci układ, który da Ci taką możliwość. W większości wystarcza łączenie po jednej ze stron, choć jest coraz więcej modeli ze strefą bridge po obu stronach. A co Ci to w zasadzie da? Chociażby możliwość obróbki jedzenia w brytfannie lub na płycie grillowej. Najbardziej zaawansowane są indukcje typu flex, czyli z elastycznym układem pól. Rozpoznasz je po większej liczbie wydzielonych pól. Takie rozwiązanie minimalizuje straty energii, bo jeszcze lepiej dopasowuje się pod kształt naczyń. Kolejna korzyść tego układu to obsługa wąskich naczyń, choćby kawiarek. Wiedz, że klasyczne indukcje muszą mieć porządnie zapełnione pole, aby je uaktywnić. W tym wypadku nie robi to większej różnicy. Zyskasz największą swobodę co do umiejscawiania przeróżnych naczyń. Jak się pewnie domyślasz, indukcje typu flex są zwykle najdroższe. Niosą jednak za sobą najwyższy komfort użytkowania. Niemniej bardziej tradycyjny układ z prostą opcją łączenia dwóch pól też świetnie się sprawdza. Sam aktualnie z niego korzystam i nie narzekam.
Sterowanie prawie zawsze opiera się na dotykowej obsłudze. Istotne, aby panel był dla Ciebie intuicyjny. W wielu poradnikach przeczytasz, że najlepsze są 4 suwaki mocy dla każdego z pól. Czy jednak na pewno? Przy 4 sliderach każdy z nich nie jest zbyt duży. Przy kilkunastu poziomach mocy precyzyjny wybór tego konkretnego może skutkować nietrafionymi nastawami. Nie dziwię się, że pojawiają się indukcje z jednym, ale dużym sliderem. W takim wypadku najpierw wybierasz dane pole, a następnie nastawiasz mu moc. Więcej o jedno kliknięcie, ale za to wysoka precyzja takiego sterowania. Oprócz tych dwóch przykładów natkniesz się też na manipulatory bez suwaków. Chodzi o strzałki lub oznaczenia plus minus. Też precyzyjne, ale wiążą się z największą liczbą koniecznych kliknięć. Uznaję je za najmniej korzystne rozwiązanie. Tak naprawdę z każdym z tych sposobów zarządzania mocą pól da się żyć. To mocno subiektywna kwestia, który okaże się dla Ciebie najbardziej komfortowy. Dlatego chciałem Ci zwięźle przedstawić najczęściej spotykane opcje i moją opinię o nich. Oczywiście oprócz samej mocy pojawiają się inne sensory czy wskaźniki. Wiążą się z dostępnymi funkcjami, które omówię w dalszej części poradnika. W każdym razie opanowanie ich nie wymaga zwykle długiej nauki. W tym punkcie wolałem się zatem skupić na sterowaniu mocą. Następny fundament rozsądnego wyboru płyty indukcyjnej. Zwróć uwagę, że spora część modeli da Ci swobodę co do zasilania. Zadziała zarówno pod siłę, jak i w parze z instalacją jednofazową. Tutaj duże znaczenie odgrywa więc Twoje lokum. Indukcje mają wysoką moc przyłączeniową, ale pytanie, czy zdarza Ci się jednocześnie gotować na 3 lub 4 polach. Jeżeli tak, najkorzystniej wypadnie montaż pod siłę. Inaczej płyta nie wykorzysta pełni potencjału, bo ograniczy moc i rozdzieli ją między pola. No właśnie, ograniczanie mocy. Okazuje się, że natkniesz się na taką opcję pod postacią osobnej funkcji. Przydatne na przykład w mieszkaniach w bloku. Ogólnie tam, gdzie moc przyłączeniowa w domostwie nie robi szału, a często jednocześnie pracuje kilka sprzętów. Przed zakupem sprawdź zatem swobodę co do rodzaju zasilania i ewentualnie funkcję zarządzania maksymalną mocą indukcji. Musisz dopasować te cechy do instalacji elektrycznej w swoim domu. Natkniesz się nie tylko na czarne modele, ale i na białe indukcje lub w jeszcze innych kolorach. Możesz się zdecydować na sprzęt z ramkami, ozdobnym szlifem lub bezramkowy i do montażu na równi z blatem. Ustal swoje wymagania w tej kwestii, a następnie dobierz pod to indukcję. Pozostaje też kwestia wykonania powierzchni. Producenci pokrywają indukcję szkłem ceramicznym. Pytanie typu indukcja szklana czy ceramiczna nie ma więc za bardzo sensu. Sens ma za to zwrócenie uwagi na rodzaj wykończenia. Zauważysz płyty w połysku, jak i matowe. Te drugie najczęściej pochodzą od marek Electrolux i AEG.
Czy wykazują większą odporność na zarysowania? Nie do końca. W zasadzie każda płyta indukcyjna prędzej czy później złapie mikroryski. Niemniej nieśmiało zaczynają pojawiać się na rynku bardziej trwałe powierzchnie i są one właśnie matowe. Wracając do koloru, dopasuj go pod aranżację. Ani czarne, ani białe indukcje nie mają jakichś wielkich przewag. Biel może nieco lepiej tuszować zarysowania, ale znów bardziej uwidoczni zabrudzenia. Albo przy okazji zmniejszy widoczność podświetlanych wskaźników. Nie ma co sobie zawracać głowy niuansami dotyczącymi koloru. Wybierz ten, który bardziej pasuje do Twojej kuchni. Indukcje to najbezpieczniejsze płyty grzewcze. Nie oznacza to jednak, że można zbagatelizować rozwiązania dodatkowo podnoszące bezpieczne korzystanie z nich. Standard stanowi wskaźnik ciepła resztkowego. Zasygnalizuje Ci, czy powierzchnia płyty jest już chłodna i da się ją bez obaw dotknąć. Blokada panelu nie pozwoli z kolei na przypadkowe uaktywnienie jakiejś funkcji. Co jeszcze? Podoba mi się sensor wrzenia. Nie dopuści do wykipienia wody, bo wykryje moment zagotowania jej. Następnie automatycznie obniży moc. Jest jeszcze czujnik kipienia wyłączający płytę, gdy wykryje takie zajście. Oprócz tego przydatna okazuje się pauza. Tak, w mojej ocenie też podnosi bezpieczeństwo. Zastopuje obróbkę, gdy na chwilę musisz odejść od płyty. Jednocześnie nie zresetuje aktualnych ustawień mocy. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, wspomniałem już o wielu rzeczach. Opowiedziałem Ci o łączeniu pól, elastycznych polach, zarządzaniu mocą oraz kwestiach związanych z bezpieczeństwem. Sęk w tym, że są jeszcze inne udogodnienia. Mogą Cię przekonać do konkretnej indukcji. Powszechne rozwiązanie stanowi booster, jeszcze bardziej przyspiesza gotowanie. Producenci, jak również inne poradniki zakupowe nie wspominają jednak, że częste korzystanie z niego może, mówiąc kolokwialnie, zajechać powłokę naczyń. Bosch wprowadził udoskonaloną wersję tej funkcji, a mianowicie Pan Boost. Nadal działa ekspresowo, ale nie szkodzi powłokom. Sprawdza się m.in. podczas intensywnego smażenia potraw. Wiele osób ceni sobie automatyczne programy. Często wprowadza je Amica. Utrzymują konkretną temperaturę w naczyniach, która sprzyja np. gotowaniu na wolnym ogniu lub rozpuszczaniu czegoś. Jeszcze dalej poszło Gorenje z funkcjami IQ. Indukcja z tym udogodnieniem sama steruje mocą, aby nie zepsuć potrawy. Wybierzesz chociażby różne stopnie wysmażenia, a sprzęt zajmie się resztą. Nie musisz nawet doglądać jedzenia. To praktycznie sensor smażenia i gotowania w jednym. Podtrzymywanie ciepła, timer, pamięć ustawień, wskaźnik zużycia energii, automatyczne wykrywanie naczyń. To już często spotykane, a przydatne cechy. Omawiając funkcję, nie mógłbym nie wspomnieć o sterowaniu pracą okapu. Przykład stanowi Hob to Hood od Electrolux. Działa bezprzewodowo z okapem z tą samą technologią. W efekcie pochłaniacz dostosuje swoją intensywność względem poziomu mocy pola indukcji. Z typowych bajerów natkniesz się na imitację płomienia diodami LED. Słyną z tego niektóre płyty indukcyjne Samsung. Jak widzisz, masz wiele funkcji do wyboru. Najlepiej zrób listę tych, które uznajesz za niezbędne. Następnie szukaj ich wśród indukcji, które wpadły Ci w oko.
Jak rozsądnie wybrać płytę indukcyjną? Przede wszystkim dopasuj pod własne wymagania jej szerokość, układ pól, sterowanie oraz sposób zasilania. W moim poradniku dokładnie przedstawiłem Ci główne warianty do wyboru. W drugiej kolejności zdecyduj się na konkretną kolorystykę, stylistykę i typ wykończenia szklanej powierzchni. Nie zapomnij prześledzić aspektów związanych z bezpieczeństwem. Na końcu rzuć okiem na oferowane funkcje. Nie nakręcaj się na ich ilość, skup się na tych, które uznajesz za niezbędne. Jak się okazało, wybór indukcji opiera się głównie na indywidualnych oczekiwaniach oraz preferencjach. Jedna osoba wybierze bajerancki model z podświetleniem, inna tylko taki z łączeniem pól, a kolejna sprzęt dostosowany do pracy w mieszkaniu w bloku. Na szczęście często da się znaleźć wiele korzyści w jednym sprzęcie, szczególnie gdy spojrzysz na aktualizowany ranking płyt indukcyjnych na portalu prorankingi.pl. Oprócz ogólnego zestawienia omówiłem też modele na dwa pola, mające 70 cm szerokości, jak i 80 cm szerokości. Nie zabrakło nawet klasyfikacji indukcji z wbudowanym okapem. Jeżeli masz dodatkowe pytanie lub własną opinię, sekcja komentarzy jest Twoja. Ja tymczasem dziękuję Ci za poświęcony czas i mam nadzieję, że do następnego.